I kończymy nadrabianie zaległości, czyli nerdowskie podsumowanie września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapraszam serdecznie. Na początek, jak zwykle, tradycyjnie małe ogłoszenie. Jeśli podoba Wam się to, co robię, to co znaleźć możecie na tym kanale, to po więcej zapraszam na mojego Facebooka i Instagrama. A jeśli w jakikolwiek sposób chcecie wesprzeć działanie tego kanału, to teraz macie już dwie opcje. Możecie wejść na serwis Buy Coffee i postawić mi wirtualną kawkę, którą z chęcią z Wami wypiję, lub kliknąć w przycisk podziękowania, który teraz znajduje się pod niemal każdym moim materiałem na YouTubie. Opcja, wybór należy do Was. Ok, a teraz jeszcze jedna uwaga a propos tego materiału. Wyjątkowo będzie to podsumowanie, które będzie łączyło wszystkie kategorie, czyli znajdziecie tu i filmy, i seriale, ale również, już nie będzie osobno, gry planszowe, gry komputerowe i książki, gdyż po prostu było, a nawet książek nie będzie, po prostu tak mało tej nerdowskiej treści było w tym miesiącu, że nie ma sensu robić dwóch osobnych odcinków, będzie jeden. Zatem zapraszam serdecznie i tradycyjnie zaczynamy od filmów. A zacznijmy od animacji, od Fistaszków The Movie, czyli kinowa wersja pięknej historii Charlie'ego Browna. Absolutnie historia dla dzieci, aczkolwiek ja jako absolutnie dorosły i Patrycja bardzo dobrze bawiliśmy się właśnie na tym filmie. Dla formalności dwa tysiące piętnasty to premiera, a znaleźć możecie Fistaszki The Movie na Disney plus. Reżyseria Steve Martino. Przyjemna, fajna historia, dokładnie w stylu fistaszków, czyli dziecięco, o małych bohaterach, o ich wzajemnych problemach i przygodach, o świetnym piesku i jeszcze fajniejszym ptaszku. Wszystko w pięknym, takim uroczym klimacie Charlie'ego Browna i fistaszków. Kto zna ten komiks amerykański, jeśli dobrze pamiętam? Tak mi się wydaje, że to jest amerykański komiks z lat sześćdziesiątych, no to będzie się pławił w tym klimacie Charlie'ego Browna i fistaszków i będzie mu bardzo dobrze. Mi i Patrycji było, więc zdecydowany kciuk w górę w tej kategorii tego typu filmów animowanych. Reminiscencja, rok premiery dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Możecie w tej chwili obejrzeć ten film na H B O Max, reżyseria Lisa Joy, a główny aktor to Hugh Jackman i on może Was przyciągnąć przed ekrany, czy też komputerów, czy też telefonów, gdzie byście tę reminiscencję aktualnie oglądali. S F, niedaleko przyszłość, troszkę podtopione, trochę zatopione miasta. My tu jesteśmy w jednym z amerykańskich zatopionych miast, ale to zatopienie nie stanowi głównego tematu tej historii. Tutaj zaś mamy pewien rozwój technologii, która w czasach wojny, tutaj nie do końca nazwanej, ale byłej wojny, pomagała wyciągać wspomnienia od jeńców, a w tej chwili służy różnym osobom, które próbują sobie różne rzeczy przypomnieć lub chcą pławić się we wspomnieniach. Innymi słowy, nasz bohater oraz jego pomocnica mają swoją prywatną firmę, która pozwala dowolnie wybranej osobie przyjść do nich i zanurzyć się we własnych wspomnieniach. Oni wyciągają te wspomnienia, szukają pewnych faktów w tych wspomnieniach, wizualizują te wspomnienia. Czasami to pomaga przy rozwiązaniu różnego rodzaju spraw kryminalnych, na przykład, gdy wejdziemy w umysł jakiegoś przestępcy i zmusimy go do tego, by wspomni-, przypomniał sobie to czy tamto i nagle zobaczymy twarz jego szefa, gdzie schowali klucze, albo gdzie stoi samochód zaparkowany z narkotykami i tak dalej, i tak dalej. Jest to początek tak naprawdę romansu noir, który jest osadzony w innym klimacie, w innej historii, w innej rzeczywistości, tej takiej bardziej właśnie S F, czy trochę post-apo ze względu na tą, e, wszechobecną powódź i to zniszczenie generalnie, e, cywilizacyjne. Bardzo fajny, bardzo ciekawy, bardzo klimatyczny. Jeśli ktoś lubi historię noir, tutaj głównym bohaterem nie jest detektyw, ale niemalże bezpośrednio możemy to przełożyć na takiego smętnego detektywa w deszczu, spaląc-, palącego papieros i próbującego rozwiązać kryminalne zagadki. Nasz bohater grany przez Hugh Jackmana nie jest takim detektywem, ale absolutnie ten klimat tutaj odczujecie. Zawody miłosne, historia, jakaś tajemnica, jakaś femme fatale, wszystko co w kinie noir jest najmocniejsze, tutaj odnajdziecie. Ten film nie zrobił wielkiej furory, pomimo dużych oczekiwań producentów, tak mi się dobrze, tak mi się coś kojarzy. Natomiast ja się przyjemnie bawiłem. Jest ciekawy, pewne finał na przykład, to co się stanie z pewnymi bohaterami jest też ciekawe, nie posz-, twórcy nie poszli po najmniejszej linii oporu, to też jest na plus. Em, ten k-, klimat noir rzeczywiście czuć i ten wykreowana rzeczywistość, ten świat trochę inny, trochę bardziej obcy, trochę bardziej do przodu technologicznie, też jak najbardziej czuć. Więc dla mnie kciuk w górę. Nie jest to wielkie, e, kino i ten film nie zrobił na mnie tak ogromnego wrażenia, że na zawsze pozostanie w mojej pamięci, ale jak choć przypomnę sobie reminiscencja, to się wewnętrznie uśmiechnę. To był dobrze spędzony czas, więc chyba warto. I na koniec filmów będzie Meg dwa. Tak, ten Meg dwa. Możecie w tej chwili zobaczyć, choć on był w kinach, e, Mega w H B O Max, reżyseria Ben Wheatley. Jest to kontynuacja pierwszego Mega, który był, powstał chyba w dwa tysiące osiemnastym i razem z Patrycją jest to takie nasze guilty pleasure. Świetnie się bawiliśmy na wielkiej historii Stathama o tym, jak bije się niemalże na pięści z mega wielkimi starymi, e, mm, dino, nie dinozaurami, przepraszam, tylko wielkimi mega rekinami. A tutaj oczywiście dostaniemy tego jeszcze więcej, rekin będzie jeszcze bardziej przegięty i historia będzie jeszcze bardziej głupia, jak pierwsza część. Ale o ile przy pierwszej części mogłem powiedzieć, że to jest przyjemny guilty pleasure i to się nawet ciekawie, z wyłączeniem mózgu absolutnie ogląda, o tyle niestety Meg dwa Przegiął pałkę goryczy, jeśli chodzi o głupotę i jeśli chodzi o nudność. Tutaj wszystkiego jest chyba za dużo. Za dużo wybuchów, za dużo pomysłów na to, czym ma być ten film, za dużo głupoty, za dużo zawieszenia niewiary, to co się dzieje fizycznie z tymi bohaterami, jak skaczą, jak pływają. Za dużo tego wszystkiego jest, chyba za dużo pieniędzy. Za bardzo ten film jest teraz też jest takim jednocześnie historią horrorowatą, niepotrzebnie zupełnie, a y, pastiżem takich scen akcji, albo też i nie, tak ma się wrażenie po prostu, że generalnie twórcy dostali za dużo pieniędzy i nie za bardzo wiedzieli, co z nimi zrobić i nie za bardzo wiedzieli, na jaki film, na jaki typ filmu się zdecydować. Wyszło więc dużo gorzej niż część pierwsza, a tam nisko była pozawieszona poprzeczka. Przy czym, tak jak mówię, pierwszą się ogląda fajnie jako absolutnie guilty pleasure. Nie używając mózgu. Tu nawet przy wyłączeniu mózgu to i tak przebija ten niewyłączenie mózgu dno, to przebija niestety głupota tego filmu i no nie. I ostatecznie człowiek się niestety nudzi, a nie śmieje się z głupoty tego, co widzi na ekranie. Zatem zdecydowane dwa kciuki w, gół, w dół. Przepraszam was bardzo, za dużo materiałów dzisiaj nagranych, w związku z tym język mi się plącze. Dwa kciuki w dół. Przy czym ja wiem, że to nie jest film najgorzej zrealizowany. No ale jest jak jest. No to teraz przejdziemy do seriali. Ragnarok, sezon trzeci i ostatni. dwa tysiące dwudziesty trzeci to premiera tego ostatniego sezonu. Netflix to miejsce, gdzie możecie zobaczyć ten serial. Twórca Adam Price. Ja bardzo lubiłem pierwszy sezon Ragnaroka. Drugi chyba lubiłem jeszcze bardziej. Jest to generalnie taka alternatywna historia o bogach Asgardu. Pierwszy sezon pojawił się bardzo mocno w okolicach którejś dużej premiery marvelowskiej, gdzie mieliśmy i Thora, i Lokiego, i tak dalej, yy, i Odyna, więc to wszystko mocno nas uderzało, a tu pojawił się Ragnarok, pierwszy sezon, który bardzo ciekawie i twórczo podchodził do tej samej mitologii, też do postaci mitologicznych, ale troszkę jest to historia young adult, bo tu mamy bardzo młodego bohatera, taki właśnie to jest taka średnia szkoła norweska, bo to jest w ogóle serial norweski, dziejący się zresztą w Norwegii. Mamy zatem bohaterów, którzy okazują się być awatarami bogów z mitologii nordyckiej, i, a zaś inne postacie, które okazują się być awatarami gigantów z mitologii nordyckiej, no i zbliża się Ragnarok. To wszystko fajnie jest ciekawie powiedzone, fajnie opowiedziane, fajnie wplecione w życie normalnego, niewielkiego miasteczka norweskiego i tych problemów życiowych, wzajemnych relacji i tak dalej. Tu mitologia, tutaj poznawanie własnych mocy, możliwości, wiara lub niewiara, to wszystko, co się dzieje, a tutaj rzeczy zupełnie trywialne. I to wszystko super działało na poziomie pierwszego, drugiego sezonu. Trzeci sezon robi się z jednej strony jeszcze ciekawszy i on trzyma ten poziom, Do niestety szóstego odcinka. Szósty odcinek możecie spokojnie wyłączyć. Wyłączyć. Ktoś może powiedzieć, że to jest ciekawa reinterpretacja, ale tak naprawdę szósty odcinek i pewna scenowa, finałowa walka jest z jednej strony tak jakby pokazanie nam, a mieliśmy pieniądze na Ragnarok, pokażemy wam, że jest Ragnarok, że jest walka między bogami a gigantami, ale z drugiej strony interpretacja, oczywista interpretacja, którą nam przedstawiają twórcy w szóstym odcinku trzeciego sezonu, stawia do góry nogami cały sens tego serialu. I tak jak pokochaliśmy, kto pokochał, polubiliśmy, pokochaliśmy ten serial za to, czym był, nagle to wszystko nam się wyrzuca do kosza, bo okazuje nam się, że ten film był zupełnie czymś innym. I zupełnie o czymś innym w związku z tym, co powoduje, że możemy przearanżować całą historię, ale to też się nie spina. Nie chcę tu wam spoilerować, dlatego nie mówię wam, w czym jest problem, ale jeśli byliście fanami pierwszego, drugiego sezonu Ragnaroka, no to możecie mieć dysonans poznawczy w tym e, szóstym odcinku ostatniego sezonu. W tym finale, w grande finale. No niestety. Dla mnie to był dziwny zabieg, moim zdaniem absolutnie potrzebny i wiele osób w internecie niestety podziela moje uwagi, e, że to niestety był no nieudany, nieudany trzeci sezon całościowo, bo i też nie licząc tego szóstego odcinka, to pomimo tego, że jest jeszcze bardziej pompatycznie, jeszcze więcej, no, no przygotowujemy się do tego Ragnaroku, to pewne postacie bardzo szybko zmieniają front, są bardzo płynne, elastyczne w swoich działaniach, raz tak, raz tak. Mieliśmy większą stałość, że użyję tego słowa, w pierwszych dwóch sezonach. Także z jednej strony dobrze, że koniec, ja lubię, jak historie są zamknięte, zakończone, ale trochę tego finału szkoda. Sezon piąty Rozczarowanych, których zobaczyć możecie też na Netflixie, też premiera tegoroczna, twórca Matt Groening, więc ten sam gościu, który odpowiedzialny jest za Simpsonów i za Futuramę. I to jest chyba, Futurama jest chyba lepszym skojarzeniem do Rozczarowanych, ponieważ Rozczarowani to jest taka Futurama, ale nie w przyszłości, a w pewien fantazyjnym, fantasy świecie średniowiecznym. Są też inne tam różne krainy, generalnie mamy drużynę, przygody demona, elfa, e, nie takiego z Władcy Pierścieni wysokiego, strzelającego z łuku, tylko elfa, wiecie, takiego małego chochlika, naszej głównej bohaterki, która jest córką króla zarządzającego tym królestwem magicznym. Jest jej matka, jest jej macocha, jej przybrany syn i to wszystko ma nas rozśmieszać i rozbawiać, tak jak i Futurama, do której można się bardzo mocno oglądając Rozczarowanych odnosić. Ten serial nie zrobił takiego furoru jak Futurama i rzeczywiście gdzieś tam troszkę ten humor może nie zadziałał, może nie tak mocno nie zazgrzytał, ale ja ten piąty sezon, ostatni finalny, oglądałem naprawdę z zainteresowaniem, z zaangażowaniem. Kiedy nie miałem czasu oglądać kolejnych sezonów odcinków, no to czekałem, kiedy ten czas się znajdzie. Bardzo przyjemnie się to oglądało. Jako finał bardzo przyjemny, bardzo satysfakcjonujący, zarówno jeśli chodzi o zamknięcie tej historii, jak i o zamknięcie wątków tych poszczególnych postaci w ramach historii. Bardzo fajny. Polecam. Jeśli dotrwaliście do piątego sezonu Rozczarowanych, to nie będziecie rozczarowani tym finalnym sezonem. Więc dla mnie kciuk w górę. I całość, te wszystkie pięć sezonów ostatecznie Też kciuk w górę. Były różne te sezony. Lepsze, gorsze, ten pierwszy wcale nie był jakiś najlepszy, ale w podsumowaniu też raczej kciuk w górę. Jeśli jesteście fanami Matta Groeninga, tego jego humoru, tego jego kreski, no to przynajmniej spróbujcie. I jeśli odbiliście się od pierwszego sezonu, ale wolny czas mieliście, to dajcie szansę drugiemu, bo wydaje mi się, że drugi jest troszkę lepszy. No i na sam koniec Fundacja. Sezon drugi znaleźć ją możecie na Apple T V, reżyseria David S. Goyer. Hmm. Pierwszy sezon Fundacji, która teoretycznie bazuje na podstawie, na książkach Isaaka Asimowa, Fundacja, całego tam cyklu książek, był bardzo, bardzo luźną interpretacją, ponieważ Fundacja jest tak naprawdę traktatem filozoficznym, dziejącym się w dalekiej, dalekiej przyszłości, w odległym, odległym imperium ludzkości. Natomiast jest raczej traktatem filozoficznym. Wyciśnięto z najmniejszych fragmentów zdań, wyrazów i tak dalej, co się da, by stworzyć wielkie, gigantyczne imperium, które było tłem dla historii z fundacji z pierwszego sezonu. I tutaj kontynuujemy tą historię, która niewiele ma wspólnego z samą oryginalną książką, natomiast jest to świat spójny, ciekawy i on się dla mnie najlepiej broni w, w tych wątkach, które dotyczą cesarzy, pewnych słynnych klonów, którzy jako trójka klonów zarządzają przez kolejne pokolenia cesarstwem ludzkości. W tych innych wątkach pokazujących jakieś konkretne planety, konkretne postacie, czy wątki związane z fundacją tytułową, tam dla mnie jest dużo gorzej. E, niestety ma się wrażenie, że no to tak wszystko widzieliśmy już, że tak twórcy nie mają pomysłu, jak oryginalnie przedstawić oryginalne niby ciekawe planety w tym całej palecie planet należących do Imperium. Wszystko to wygląda tak właśnie jak w średniej klasy serialach fantasy z lat dziewięćdziesiątych czy lat dwutysięcznych. E, widzieli, wszystko jest tak jakby na jedno kopyto. Cała planeta składa się z jednej podobnej kultury. Albo cała różnorodność planety sprowadza się do tego, że wszyscy podobnie się ubierają. Albo że mieszkają w podobnych budynkach. Ja wiem, że bardzo ciężko jest na potrzeby pół odcinka, czy raptem jednego odcinka wykreować coś oryginalnego i ciekawego, mając budżet, jaki się ma. Ale nawet przy dużym budżecie. Trzeba naprawdę dużej pomysłowości, by to wyglądało wiarygodnie, że to jest zupełnie oryginalny, ciekawy, obcy świat. I w tym drugim sezonie jeszcze bardziej widać, że twórcy sobie nie radzą z tworzeniem tych niby obcych, zupełnie obcych światów. Bo w pierwszym sezonie świat morski, taki właściwie cały zatopiony, z którego to świata pochodzi główna bohaterka naszej historii, jeszcze jest pomysł, jest ciekawy, oryginalny, to wygląda ciekawie. Ale tutaj dostajemy coraz więcej nowych światów i tu bywa gorzej. I generalnie miałem dużo większe oczekiwania, patrząc na trailery drugiego sezonu i tak jakbym nie otrzymał niczego, co w tych trailerach mi zapowiadano.
I bawiłem się ostatecznie na tym drugim sezonie Fundacji gorzej niż w pierwszym sezonie. Bawiłem się średnio. Natomiast całość nieustannie ciągnie mi ta trójka tych bohaterów, tych klonów, tych władców Imperium, te ich wzajemne relacje, to gra, to gra, swoista gra o tron, te walki szpiegów, e, e, kłamstwa, wymazywania pamięci, e, plany w planach, które sięgają niemal setek i tysięcy lat. To jest wszystko absolutnie majstersztyk i dla samego tego wątku, tego wszystkiego, co się dzieje wokół cesarzy Imperium i w pierwszym sezonie, i w drugim sezonie, warto mimo wszystko tą fundację obejrzeć. Więc ostatecznie, głównie z powodu tego wątku, który absolutnie mnie wciąga i aktorsko jest świetnie zagrany i on jest akurat bardzo dobrze rozpisany, tam zdecydowany kciuk w górę. Reszta, szczególnie drugiego sezonu, ani kciuk w górę, ani kciuk w dół. Trochę mało S F jest w tym świecie, nie licząc właśnie tego super, super wątku cesarzy. Okej, no dobra, a teraz przejdźmy jeszcze do gier planszowych. I tu niestety tylko jeden tytuł, After Us, premiera dwa tysiące dwudziesty trzeci. Będzie to wydane albo już zostało wydane po polsku przez Lucrum Games pod tytułem Po nas, bodajże taki jest ten polski tytuł. Twórca Florian Syrinx. Wiecie co? To jest tytuł, który w pierwszym, w pierwsze odczucia ma takie, ma się takie, gdy się z nim obcuje, że to jest świetny, oryginalny tytuł z bardzo ciekawą mechaniką łączenia kart, bo to jest świetna mechanika układania sobie kart w odpowiednią kolejność, żeby z jak najwięcej komp ułożonych z ikonek, które są na końcu, stworzyć. Mamy tutaj generalnie, zarządzamy plemionem małp, e, różnego rodzaju gatunków małp, przy czym każdy gatunek małp odpowiada za nieco inną specyfikę rozgrywania tur. Jeden gatunek małp pozwala nam zmniejszać nasz deck, ponieważ to jest tak naprawdę budowanie deka i e, sterowanie dekiem. Więc teoretycznie mechanika, którą wszyscy bardzo lubimy. Kupowanie z ryneczku kart, potem spełnianie jakiejś misji dzięki tym kartom, które mamy. Wszystko to jest budowanie naszego plemienia, plemienia małp, które każdy ma jakieś specjalne umiejętności, są lepsze, są gorsze, musimy zdobywać zasoby, by kupować nowe, nowe małpy. Okej. Ale w praktyce to jest troszkę taka wydmuszka. Absolutnie niemalże zerowa interakcja. Czasami możemy skorzystać z jakiegoś bonusu, który skorzystał gracz po naszej lewej lub prawej. Ot i niemalże wszystko. O negatywnej interakcji to w ogóle zapomnijcie. Można tak naprawdę sobie te rundy rozgrywać teoretycznie, teoretycznie niezależnie od siebie. W praktyce tak naprawdę, i tak niby gra nam sugeruje, ale w praktyce tak naprawdę to może być bardzo ważne, że ktoś skończył przed nami i wtedy, aha, i on skończył przede mną, więc on nie jest w stanie zrobić tego i tego, więc ja spokojnie mam jeszcze rundę, by swój plan rozwinąć, więc nie muszę się pędzić do tego planu w tym, w tej, w tym konkretnym rundzie. Może po, mogę poczekać do skończenia tego planu w drugiej rundzie, więc gra nam, nas trochę oszukuje, że wszyscy mogą grać jednocześnie. Nie jest tak tak naprawdę, gdyby maksować swoje ruchy. Po drugie, zerowa interakcja i ta mechanika kart pozwalająca nam ustawienie kart w różnym rzędzie, czyli innymi słowy, Dobieramy cztery karty z talii naszej, naszego plemienia. I teraz możemy je dowolnie ustawić, ale w zależności od tego, jak ustawiamy, to tam są albo ta ikonka z tej karty przejdzie na ikonkę z drugiej karty, bo one się łączą, albo się nie łączą. A jak wezmę tą kartę, postawię jako trzecią, nie jako pierwszą, to inne ikonki łączą mi się z ikon, inny, innymi ikonkami innych moich kart i może dzięki temu będę miał większe bonusy. Może więcej mi się bonusów odpali w moim całym cyklu od, odpalanych ikonek z wszystkich czterech kart, które stanowią moje aktualne plemię. Więc ta mechanika, podstawa tej mechaniki, pierwsza klasa. Pierwsza klasa. W praktyce niestety pusta wydmuszka. Takie jest moje odczucie, takie jest moje wrażenie. Graficznie też jest średnio, mało też jest urozmaicone graficznie, bo tak naprawdę mamy kilka rysunków, które są powielane yy, graficznie, szcz-, szczególnie jeśli chodzi o rysunki małp, więc ostatecznie ani kciuk w górę, ani kciuk w dół. Ja do tej gry wracać nie będę i nie będę jej poszukiwał, ale wy sprawdźcie, jeśli was bardziej interesuje pasjans z bardzo ciekawą mechaniką, to może jest gra dla was. Okej, no to zostały jeszcze gry komputerowe. I ostatnim tytułem w tym podsumowaniu, jednocześnie jedyną grą komputerową, którą sobie ogrywałem we wrześniu, nie licząc Cyberpunka, ale tego zostawmy sobie na październik, na dodatek Phantom Liberty, więc jedynym tytułem w pełni ogrywanym przeze mnie we wrześniu jest Dead in Vinland, rok premiery dwa tysiące dziewiętnasty, producent Ishtar Games. I jest to tak naprawdę kontynuacja mechaniczna i pomysłu, które twórcy już opracowywali w Dead in Bermuda. Tytułu, do którego, do, co do którego byłem bardzo zainteresowany, a ostatecznie się od niego odbiłem. Natomiast tutaj Dead in Vinland robi wszystko to, co robiło Dead in Bermuda, ale na o wiele lepszym, ciekawym i bardziej satysfakcjonującym poziomie. Jest to więc gra survivalowa, gdzie mamy grupę rozbitków. O, dzień dobry, znowu mój piesek, dzień dobry, perełka. Chcesz posłuchać, co mówię? No to już kończymy. E, więc mamy tutaj grupę rozbitków, którzy wylądowali na nieznanej planecie i muszą jakoś zbudować sobie budynki, żeby zdobywać wodę, żywność, rozwijać się, budować jakąś broń, ponieważ okazuje się, że na wyspie jest jakieś zagrożenie, jest jakaś tajemnica, trzeba nieustannie walczyć, więc to dużo ciekawej zresztą walki mechanicznej, fajne zdolności, dużo rozwoju postaci, bardzo dużo rozwoju postaci. Każda postać ma czterostronicową kartę, gdzie naszą chorobę, nasze ułomności, nasze zdolności, jest mnóstwo zdolności procentowo rozliczanych, cech, e, wzajemne zależności między postaciami są bardzo ciekawie rozbudowane. Jest tu generalnie dużo rzeczy, na które musimy zwracać uwagę, e, żeby zarządzać naszą wioską. Oczywiście werbujemy nowe osoby znalezione na tej wyspie, które pomagają nam zarządzać różnymi odblokowanymi budynkami, rzeczami i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam Was bardzo, bo coś mi tutaj zaswędziło w oko. Więc wszystko to jest super rozbudowane. Dodatkowo całkiem ciekawa historia, która dzieje się tam, fajny, fajny mechanizm testów, przygód, kiedy eksplorujemy tą wyspę. Bardzo dobra zabawa. Minus jeden. Poważny, ta gra jest za długa. Mniej więcej w połowie historii mamy już albo żeśmy polegli i nasze ludzie wszyscy umarli, wioska wyludniła się i przegraliśmy, albo już tak ustabilizowaliśmy gra, gospodarkę, że radzimy sobie z wszystkimi kolejnymi wyzwaniami, którymi nas obrzuca gra, by nam utrudnić życie, jeśli chodzi o gospodarkę, zarządzanie tym, żeby nasi bohaterowie byli wyspani, najedzeni, nie byli chorzy, nie, do, nie dopadła ich depresja i tak dalej, i tak dalej. No i potem drugą połowę gry to tak naprawdę jest taki już trochę mechaniczny. No dobra, co się kolejnego dnia zdarzyło? Co kolejnego dnia się zdarzyło? Czyli odkryliśmy, bo musimy odkryć całą mapę tak naprawdę, żeby zakończyć historię naszych bohaterów. A jeszcze potem są inne rodzaje wyzwania. Więc w połowie gry tak naprawdę już jest potem tylko kolejna runda, kolejna runda, okej, zebrałem te trzydzieści kamieni, więc mogę coś zrobić fabularnie. Kolejna runda, kolejna runda, kolejna runda, kolejna runda. Jakby zabrakło takiego, wiecie, zbalansowania, że to wszystko powinno dziać się wcześniej, albo, ten nie, albo nie powinno się tak łatwo uzyskiwać tego balansu gospodarczego. Oczywiście jest kilka poziomów trudności. Balans gospodarczy w jednym, przy trudniejszym poziomie jest zachować trudniej, przy łatwiejszym jest łatwiej. Ale generalnie w podsumowaniu bardzo dobra zabawa. Jeśli znajdziecie na jakiejś przecenie, lubicie gry survivalowe w klimacie wikingów, ale też innych mitologii, z walką turową bardzo fajną, z różnymi pomysłami na tą walkę, z naprawdę dużymi element, dużą ilością elementów, którymi trzeba zarządzać i żonglować, by nam nikt nie pomarł, z relacjami wzajemnych bohaterów, żeby tam doszło do jakichś albo nie doszło do jakichś romansów i tych podobnych rzeczy. Z fajnym podsumowaniem tej historii, choć wydaje mi się, że, że historię, podsumowanie tego historii, którą kiedy skończyłem grę, była trochę niewspółmierna do tego, co się działo w grze. Takie miałem wrażenie, że coś tam nie zazgrzytało, ale generalnie zabawa bardzo dobra, zdecydowany kciuk w górę w swojej kategorii turówek survivalowych. Ok, słuchajcie, i to wszystko, jeśli chodzi o wrzesień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Podsumowanie w całościowe, bez dwóch odcinków, jeden, bo nie było tego tak dużo. Zapraszam na inny materiał na moim kanale, no i przede wszystkim trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!